Ponad pięćdziesiąt procent Polaków przyznaje, że nie rozumie inwestowania, a jeżeli już to robi, to robią to w lokaty bankowe albo dosyć popularne teraz obligacje skarbowe. Jeżeli też masz z tym problem, to świetnie trafiłeś, ponieważ dzisiaj pokażę Ci pięć, i nie boję się tego stwierdzenia, najlepszych inwestycji i najbardziej podstawowych, które każdy powinien znać i które inwestują też milionerzy. Dlatego dzisiaj dowiesz się, co to za aktywo, jego wady, zalety i dla kogo mniej więcej jest to aktywo finansowe. Dodatkowo na temat każdej omawianej dzisiaj inwestycji będę robił osobny materiał. Dzisiaj chodzi o to, żeby zebrać wszystko do jednego wora, żeby po prostu było się łatwiej zorientować w przyszłości. Będę opowiadał od najmniej ryzykownych i najbardziej bezpiecznych inwestycji po tak naprawdę najbardziej ryzykowne, ale też przynoszące z reguły największe stopy zwrotu. I warto też pamiętać, że inwestycje, o których będę dzisiaj opowiadał, to one nie przynoszą gwarantowanego zysku, ponieważ każda inwestycja wiąże się z ryzykiem, ale jeżeli nie będziemy inwestować, to tak naprawdę mamy stuprocentową pewność, że stracimy przez inflację po prostu. Więc jeżeli jesteś ciekawy, co to za inwestycje, to zostań do końca i zaczynamy. Pamiętaj, że inwestowanie wiąże się z ryzykiem i materiały i informacje przedstawione w tym materiale nie są poradą inwestycyjną, tylko moimi luźnymi przemyśleniami i podane tak naprawdę tylko w celu informacyjnym, a każdy potencjalny inwestor jest całkowicie odpowiedzialny za własne decyzje i niezależne oceny i analizy tego produktu, a także za zakup. Pierwszym aktywem, o którym opowiem, to są obligacje skarbowe i żeby nie mylić z obligacjami korporacyjnymi, zasada jest podobna, tylko że obligacje skarbowe to są papiery dłużne, które są emitowane przez państwo. Głównie chodzi o to, tak jak nazwa sama wskazuje, są to papiery dłużne, czyli tak naprawdę pożyczamy pieniądze państwu, które po określonym czasie oddaje nam wpłacone pieniądze razem z odsetkami, które sobie, które ustaliliśmy. Obligacje skarbowe to swego rodzaju takie świadectwo depozytowe, czyli po prostu inwestor daje swój kapitał, żeby w przyszłości odebrać ten kapitał plus tak naprawdę określony, wypracowany zysk. Istnieją różne obligacje skarbowe i każdy tutaj może znaleźć coś dla siebie, bo mamy od trzech miesięcy, trzech miesięcznych stałoprocentowych, mamy też roczne, dwuletnie zmiennoprocentowe, mamy trzyletnie stałoprocentowe, no i potem już od cztero do dwunastoletnich to mamy indeksowane inflacją. Czyli indeksowanych inflacją to chodzi głównie o to, że mamy inflację plus jakąś marżę daną przez Skarb Państwa w zależności od długości depozytu naszych pieniędzy. Warto też pamiętać, że na im dłuższy okres oczywiście damy te pieniądze, no to na większą stopę zwrotu możemy liczyć. Po prostu to jest głównie gdzieś związane z ryzykiem, jeśli chodzi o czas tego depozytu tych pieniędzy. Z zalet, no to jeśli chodzi o obligacje skarbowe, to mamy ich kilka. Pierwszym z nich to jest wysokie bezpieczeństwo, ponieważ tak naprawdę gwarantem jest państwo, więc ryzyko niewypłacalności jest jednak skrajnie niskie. Kolejnym jest to, że tak naprawdę mamy dużą płynność, więc po prostu zawsze możemy te pieniądze wypłacić i dosyć szybko. I mamy stały znany nam tak naprawdę zwrot tych, z tych oszczędności, z tych pieniędzy, które, które pożyczymy, ponieważ mamy na przykład te stałoprocentowe trzyletnie, więc tutaj wiemy dokładnie, ile będziemy mieli pieniędzy za trzy lata. Kolejnym plusem, na przykład jak zainwestujemy w minimum czteroletnie indeksowane inflacją, no to mamy tutaj ochronę przed po prostu inflacją. Dodatkowo też zarabiam, ponieważ mamy inflację plus określoną marżę. I w sumie takim jeszcze jednym to są bardzo łatwo dostępne i naprawdę bardzo mały kapitał trzeba mieć, żeby zainwestować w obligacje skarbowe, ponieważ żeby zainwestować w obligacje skarbowe, to wystarczy albo założyć konto na obligacje skarbowe kropka p l, albo przez P K O S A, albo przez P K O B P. I kwotą, którą musimy mieć minimum do inwestycji w obligacje skarbowe, to jest sto złotych, ponieważ jedna inwestycja, jedna obligacja raczej skarbowa kosztuje sto złotych. Przejdźmy do kolejnego podpunktu, czyli do wad. I mamy też tutaj kilka i pierwszym z nich to są niskie stopy zwrotu. I tutaj nie ma się czego dziwić, ponieważ inwestycje, aktywa, które mają bardzo niskie ryzyko, no muszą się też wiązać z bardzo niską stopą zwrotu. I jest to jednak gdzieś bardzo połączone, ponieważ reguła jest taka, że im wyższe ryzyko, tym większe potencjalne stopy zwrotu. Oczywiście nie są one pewne, bo mamy te ryzyko, przez co możemy stracić. Drugim takim minusem to jest zamrożenie kapitału, bo tak jak możemy zamrozić kapitał na trzy miesiące, który daje jeszcze mniejsze stopy zwrotu, to jak chcemy na przykład na indeksowane inflacją, no to tutaj musimy zamrozić nasze pieniądze na minimum cztery lata, do nawet dwunastu w przypadku rodzinnych obligacji skarbowych. I oczywiście możemy wypłacić wcześniej, jednak wypłata wcześniej wiąże się z prowizją. Na szczęście nie zapłacimy więcej niż wypracowały nasze odsetki, więc płacony kapitał, mimo że wypłacimy wcześniej, no to zostanie taki sam. I trzecie, ryzyko stopy procentowej, na przykład mając obligacje skarbowe stałoprocentowe, które teraz dosyć mocno one zyskują na popularności przez spadające stopy, to w momencie, kiedy tak naprawdę inflacja nam wzrośnie, to tak naprawdę rentowność tych obligacji no, spada, bo po prostu one są stałoprocentowe i nie będą miały, nie będą nam wyrównywać żadnej inflacji. Przejdźmy do ostatniego podpunktu w obligacjach skarbowych, czyli dla kogo? To przede wszystkim może być dla inwestorów, którzy są bardzo konserwatywni albo bardzo boją się skrajnie tego ryzyka i po prostu chcą zachować wartość swoich pieniędzy. Obligacje skarbowe mogą być też taką trochę bezpieczną przystanią na na przykład jakieś okresy takie bardzo przejściowe albo jakiegoś kryzysu na, na rynku, żeby po prostu na chwilę sobie zachować te pieniądze, żeby one sobie nadal pracowały. Obligacje skarbowe mogą też być dobre do tak naprawdę trzymania poduszki finansowej, bo jednak jest to najbardziej bezpieczne, pracuje to, płynność i wypłata jest dosyć łatwa i w tym filmie tutaj opowiadam, dlaczego tak uważam, więc zapraszam. Kolejnym to obligacje skarbowe mogą być do zdywersyfikowania tak naprawdę portfela na bardziej bezpieczne inwestycje, żeby na przykład nie inwestować tylko w te ryzykowne, ale także wyrównywać sobie ten portfel. I ostatnim, czyli dla osób, które dopiero się uczą inwestowania i na przykład dobrym momentem jest zainwestować w obligacje skarbowe, żeby po prostu zbierać ten kapitał i zainwestować w obligacje stałoprocentowe trzyletnie, Dać sobie trzy lata na naukę, jeśli chodzi o, in, o innych aktywach finansowych i po trzech latach wejść w rynek jakichś bardziej ryzykownych aktywów w momencie, kiedy będziemy mieli już dosyć obszerną wiedzę na ten temat i będziemy bardziej po prostu tego pewni. Przejdźmy do drugiego aktywa finansowego. Tutaj się dosyć mocno zastanawiałem nad drugim i trzecim miejscem, ale wybrałem właśnie to, czyli surowce. A dokładnie skupimy się nad jednym surowcem, czyli na złocie. I złoto uchodzi od wieków za bezpieczną przystań dla naszego kapitału i jest to inwestycja, która chroni wartość naszych pieniędzy w momencie jakiegoś kryzysu albo właśnie wysokiej inflacji. Jest to spowodowane tym, że jest to kruszec, czyli rzecz materialna, która, której podaż jest ograniczona jednak, ale dodatkowo jest też ceniona na świecie w różnych branżach tak naprawdę i od lat, więc tu jest też jakby taka część, można powiedzieć, sentymentalna. I w złoto możemy inwestować na różne sposoby, albo fizycznie, czyli właśnie w, w sam kruszec i możemy tutaj inwestować w złote monety bulionowe, jednouncjowe, albo w sztabki złota, które możemy rozgraniczyć na gramowe albo nawet gdzieś tam kilogramowe. Dodatkowo możemy zainwestować we fundusze na złoto, które tak naprawdę odwzorowują cenę złota bez takiego fizycznego trzymania tego, tego kruszcu. Albo mamy jeszcze certyfikaty i fundusze surowcowe, które inwestują w kontrakty właśnie na złoto. Można też tak naprawdę inwestować w różne surowce, ropę, srebro, zboże, platynę i inne tego typu materiały. Jednak złoto ma szczególną pozycję ze względu na swoją historyczną rolę pieniądza i psychologiczną wartość w czasach właśnie tego niepewności, ponieważ z reguły jak są jakieś właśnie momenty takiego kryzysu, no to ludzie uciekają właśnie do złota swoim kapitałem. Przejdźmy w takim razie do zalet. Jedną z zalet właśnie złota to może być ochrona wartości w kryzysie. I tutaj chodzi głównie o to, że z reguły złoto zyskiwało w momencie jakiegoś kryzysu finansowego i to była dobra, dobra przystań właśnie na taką ochronę swojego kapitału i z reguły była, była tak traktowana, ponieważ w drugiej perspektywie złoto po prostu zawsze zyskiwało. Były momenty, gdzie to traciło, ale w długiej perspektywie zawsze zyskuje. Drugą zaletą jest uniwersalność i płynność, ponieważ złoto jest cenione na całym świecie i praktycznie możemy je sprzedać wszędzie, więc w razie jakiegokolwiek kryzysu to możemy takie złoto wziąć w kieszeń i po prostu w innym kraju je sprzedać, ponieważ złoto ma stałą uznaną wartość i cena uncji złota jest niezależna od żadnych systemów finansowych. Jeżeli mamy też kruszec fizyczny, no to mamy tutaj też kolejną zaletę, czyli brak ryzyka emitenta, ponieważ oznacza to, że mając fizyczne złoto, nasz majątek nie jest zależny tak naprawdę od kondycji żadnej instytucji. Przejdźmy teraz do wad. Wadami złota będzie to, że złoto nie generuje dochodu. Tutaj nasza cena zależy tak naprawdę od wzrostu tego złota, ono nie płaci żadnych odsetek, dywidend i tego typu rzeczy. Kolejną wadą to są koszty przechowywania, bo Tak naprawdę przechowywanie złota w jakichś skarbcach kosztuje nas dodatkowo, ewentualnie w postaci na przykład tego E T F-u, no to też musimy za prowadzenie tego funduszu płacić. Złoto też ulega wahaniom cen, więc to nie jest tak, że na złocie zawsze możemy zyskać. Są też momenty po prostu w historii, gdzie to złoto potrafiło stracić na kilka, kilkanaście lat i po prostu mrozi nasze pieniądze. W dłuższej perspektywie no jednak złoto zawsze tutaj zyskiwało. Kolejną wadą jest to, że cena złota jest zależna przez tak naprawdę taką umowę społeczną, bo w momencie, kiedy znajdziemy jakieś bardzo duże złoże albo zaufanie do samego złota spadnie, no to tutaj też pewnie tutaj ten kruszec może stracić. I ostatnim podpunktem, dla kogo może być złoto? Złoto przede wszystkim może być dla dywersyfikacji portfela. Nie warto jakby całych swoich pieniędzy inwestować w złoto, jak gdzieś niektórzy jednak mówią. Jest to moim zdaniem tutaj taki dodatek do dywersyfikacji i trochę stabilizacji tego portfela. To jest też dla osób, które no jednak cenią sobie takie fizyczne, namacalne, namacalną swoją inwestycję, więc złoto dla takich osób będzie też bardzo dobre, żeby po prostu mogły to poczuć. I złoto to nie jest krótkoterminowa inwestycja, to też warto pamiętać, więc jak ktoś myśli o długoterminowej inwestycji, na przykład dla przekazania tego dzieciom albo nawet pod własną emeryturę, to złoto tutaj też będzie akurat dobre, bo jak pokazuje długi czas, na przestrzeni dwudziestu, trzydziestu, czterdziestu lat, to złoto zawsze zyskiwało. W krótszym okresie, no niestety tutaj rentowność złota drastycznie spada. Trzecie aktywo, o którym opowiem, to są nieruchomości i lub REITy. Dla wielu nieruchomości takie właśnie fizyczne są uznawane za praktycznie pewnik, jeśli chodzi o zyski. Nie zawsze tak jest, a dodatkowo wiąże się to ze swoimi problemami i zaangażowaniem, więc uplasowałem to na trzecim miejscu, jeśli chodzi o ryzyko w tych pięciopunktowej skali. I inwestycja w nieruchomości to głównie polega na tym, że mając odpowiedni kapitał, możemy zainwestować w jakąś nieruchomość, na przykład mieszkanie, które potem możemy komuś wynajmować, więc przede wszystkim zarabiamy taką powiedzmy dywidendę, czyli to, co zarabiamy z czynszu. Czynsz oczywiście musimy pomniejszyć o podatki, o remonty, jakieś tam naprawy i tak dalej, i tak dalej, więc to jest po prostu nasz taki dodatkowy podatek, który musimy płacić za czynsz. Mieszkania dodatkowo zyskują na samej wartości, więc tu mamy dwie, dwie możliwości samego zarobku na mieszkaniach, czyli wzrost wartości tego mieszkania, który z reguły gdzieś tam wyrównuje się z inflacją albo nawet czasem ją przebija. I dodatkowo mamy zwrot z czynszu, który nam płaci lokator. Inwestycja w REITy jest bardzo podobna jak inwestycje w mieszkania, jednak się trochę różni, ponieważ inwestując w REITy tak naprawdę inwestujemy w fundusz inwestycyjny, który inwestuje w jakieś lokale właśnie na wynajem, na przykład na wynajem. I głównie chodzi o to, że jesteśmy takim trochę pośrednim inwestorem, jeśli chodzi o wynajem lokali.
REITy, czyli ten fundusz inwestycyjny, zajmuje się właśnie wynajmowaniem, wyszukiwaniem, kupowaniem, ewentualnie budowaniem takiej nieruchomości. My tak naprawdę dajemy, pożyczamy taki kapitał, no i taki, taki fundusz inwestycyjny potem wypłaca nam dywidendy, ale też jego po prostu wartość może wzrastać, więc mniej więcej to polega na tym samym, tylko że nie zyskujemy na wartości, wzroście wartości samej nieruchomości i ewentualnie czynszu, który wypracujemy, tylko zyskujemy na wzroście wartości tego funduszu i dywidend, które oni nam po prostu wypłacają z tego na przykład wynajmu lokali. Przejdźmy teraz do wad i zalet i je przedstawiłem tutaj właśnie w postaci tabelki, bo chciałem je podzielić po prostu na nieruchomości takie fizyczne i na REITy. I najpierw zajmiemy się inwestycją w nieruchomości takie fizyczne. I pierwszą zaletą jest to, że to jest stosunkowo stabilna wartość aktywów, szczególnie jak inwestujemy w, loka- w miejscach, gdzie raczej zyskują na popularności, albo w większych miastach, do których raczej jest przypływ, a nie odpływ mieszkańców. Mamy dodatkowo pasywny dochód z najmu, jak mamy stałego lokatora i pewnego lokatora, który zawsze płaci. I trzeci to jest ochrona przed inflacją, ponieważ tutaj mamy i nawet czasem przebijamy tą inflację, ponieważ tutaj mamy, po pierwsze mamy czynsz, który zawsze jest tam powiedzmy kilka procent w skali roku, jak oczywiście mamy stałego lokatora. I dwa, no sama wartość mieszkania, no to, to jak mówiłem wcześniej, w miejscach zaludnianych, no to tutaj wartość nieruchomości z reguły rośnie. Wady, no to to jest to, co każdy tutaj może z nas się spodziewać, to jest potrzebny jest ogromny kapitał początkowy i jest niska płynność, ponieważ takiego mieszkania w, w razie kryzysu no ciężko sprzedać. Koszt utrzymania i podatki, ewentualnie raty kredytu, jak się tutaj posiłkujemy jakąś dźwignią finansową. Ryzyko pustostanu, no to oczywiście pokazał to czas kowida, gdzie studenci często z takich większych miast wyjeżdżali do wsi, po prostu było zdalne nauczanie i właściciele różnych mieszkań potrafili mieć no, sporo problemów. Na przykład mój znajomy, który ma kilka mieszkań w, w większym mieście i no, miał problem w tym momencie, bo po prostu wszyscy studenci mu się rozjechali w momencie kowida. Problemy z najemcami. Polskie prawo raczej chroni osoby, które wynajmują od nas mieszkanie, niż właścicieli tych mieszkań. Dobra, zalety REITów to jest niski próg wejścia, ponieważ tutaj nie potrzebujemy kilkuset tysięcy złotych, tylko tak naprawdę kilkaset złotych nawet potrzebujemy, żeby kupić sobie jakąś akcję. Nie mamy zarządzania, ponieważ tym się zajmuje tak naprawdę fundusz i więc tutaj ryzyko problemów z lokatorami, z płatnościami i tak dalej, to nam odchodzi. Dywersyfikacja, ponieważ te fundusze często inwestują w wiele mieszkań. Dywersyfikacja jest dosyć spora. Płynność, dużo łatwiej jest to sprzedać niż taką całą nieruchomość tak naprawdę. I wady REITów to jest oczywiście ryzyko rynkowe, to są REITy, to tak naprawdę trochę inwestycja w takie fundusze albo po prostu w akcje jakiegoś funduszu. Opłaty za zarządzanie, no to tutaj każdy fundusz bierze swoją prowizję jakąś za zarządzanie. Tu musimy dlatego też szukać funduszy, którzy mają małe te prowizje. Mamy mniejszy wpływ na inwestycje, po prostu ten zarząd tego funduszu decyduje, w co będzie inwestował, jaka będzie jego kolejna ścieżka, jaka będzie jego droga. Podsumujmy sobie, dla kogo może być taka inwestycja, jeśli chodzi na przykład o fizyczne mieszkania. To jest dla ludzi, którzy mają po prostu większy kapitał i chcą sobie dodatkowo zdywersyfikować swój portfel. Inwestycja w mieszkania to też jest to raczej inwestycja długoterminowa na lata, może nawet dla, jako spadek dla swoich dzieci, więc to też jest tutaj dla takich inwestorów. Jest też oczywiście możliwość szybkiej inwestycji, tylko to jest raczej, tu mówimy tutaj raczej o flipach, a nie o inwestycji w same mieszkania pod, pod wynajem, pod taki dochód pasywny. Jest to też raczej bezpieczna przystań i raczej pewny zysk. Oczywiście tutaj najpierw musimy to przeanalizować, ponieważ są mieszkania, które też tracą na wartości, jeśli mówimy o takich mniej popularnych miejscowościach, gdzie raczej tam jest odpływ mieszkańców, a nie przypływ. Jak zainwestujemy w centrum Warszawy, no to tam raczej zawsze będzie nam rosła ta, ta cena, mimo że jest duża, ale jak zainwestujemy w jakąś mało popularną miejscowość, gdzie raczej tam się nie rozwija rynek pracy, nie rozwija się rynek studentów, to prawdopodobnie możemy się pożegnać z jakimkolwiek zyskiem, jeśli chodzi o wartość tej nieruchomości. Jeśli ktoś chce inwestować w REITy, to to jest raczej dla ludzi, którzy też po pierwsze nie mają jakiegoś większego funduszu, raczej myślą o wieloletnim budowaniu tego majątku, bo tutaj jeśli chodzi o inwestycje w REITy, to głównie takie jest przesłanie, żeby tutaj zarabiać na tych samych dywidendach, bo same te REITy to chodzi głównie o to, że one wypłacają dosyć duże te dywidendy, więc są dobrym miejscem na dochód pasywny, tylko też trzeba oczywiście te spółki wszystkie przeanalizować i je pilnować. Jeżeli też nie chcesz takiego fizycznego mieszkania, tylko wolisz, żeby ktoś się tym zajmował, no to oczywiście REIT też jest ok. Czwartą inwestycją, o której będę mówił, to są E T F-y, czyli tak naprawdę fundusze inwestycyjne pasywnie zarządzane. Są to fundusze notowane na giełdzie, więc możemy w nie zainwestować w rachunku maklerskim. I ich celem jest tak naprawdę odwzorowywanie konkretnego indeksu, który ma śledzić, albo jakiegoś benchmarku. Jest to po prostu fundusz, który jest pasywnie zarządzany, więc on nie, nie służy tutaj do aktywnego wyszukiwania jakichś perełek, jakichś dobrych inwestycji, tylko tak naprawdę bierze sobie koszyk różnych aktywów finansowych i po prostu odwzorowuje jego wartości. I inwestując w E T F-y możemy tak naprawdę praktycznie we wszystko inwestować, bo możemy inwestować właśnie w akcje różnych spółek, w surowce, bo mamy E T F-y, tak jak wcześniej mówiłem, na, na surowce, na przykład na złoto. Możemy w kryptowaluty, bo mamy E T F-y na bitcoina. Możemy na, inwestować w E T F-y na jakieś obligacje albo właśnie mieszanka obligacji z akcjami.
Tego jest naprawdę multum, jest tego ponad dziesięć tysięcy. Jeżeli chcesz szerzej i więcej wiedzieć na temat E T F-ów, to już zrobiłem poradnik taki dla początkujących, tutaj się on wyświetli, na którym tak naprawdę opowiadam wszystkie podstawowe informacje, które powinieneś wiedzieć na samym początku, zanim w ogóle zaczniesz inwestować w E T F-y. Ale przejdźmy teraz jeszcze szybko do zalet i wad. Jedną z zalet E T F-ów to jest tak naprawdę dywersyfikacja, bo, bo, bo inwestujemy tak naprawdę w koszyk aktywów. Dodatkowo są dosyć niskie te koszty zarządzania. Są i to jest też wada, ale są bardzo niskie, jeśli porównywać to do na przykład jakiegoś funduszu aktywnie zarządzanego, bo tutaj raczej mówimy o kosztach poniżej z reguły, poniżej jednego procenta rocznego naszego kapitału. Jest to dosyć płynne i dostępne. Oczywiście jak mówimy o takich bardzo dużych koszykach, ponieważ tam jest płynność bardzo duża, więc tutaj nie będzie raczej problemów, jeśli chodzi o ze sprzedażą takiego aktywa. Jest to raczej prosta obsługa, ponieważ nie potrzebujemy dużej gotówki, wystarczy nam rachunek maklerski i możemy po prostu zainwestować w wybrany przez siebie E T F jednym kliknięciem i możemy to zrobić od jakiejś małej nawet kwoty stu złotych. Przejdźmy teraz do wad. To jedną z wad to jest ryzyko rynkowe, ponieważ E T F tak naprawdę tylko odwzorowuje jakieś aktywo, więc w momencie jak te aktywa będą spadać, no to ten E T F też będzie spadał, będzie, będzie tracił na wartości. E T F-em raczej też nie pobijesz rynku, jeżeli potrafisz lepiej stworzyć swój koszyk inwestycyjny, no to który przebije oczywiście takie wzorcowe E T F-y, które mają stały coroczny od kilkudziesięciu lat wzrost, to jak najbardziej możesz, to wtedy będziesz oczywiście miał lepszą inwestycję, ale to też wiąże się z tym, że musisz dodatkowo te wszystkie spółki analizować i tracić oczywiście też ten czas. Ale może to być konsekwencją tego, że po prostu więcej się zarobi niż taki, taki rynek sam pozwoli na to. I dodatkowo E T F-y w większości, oprócz tych polskich E T F-ów, no to są w innej walucie, więc tutaj jeszcze ponosimy ryzyko walutowe, ponieważ tego przewalutowania, jak traci też waluta, no to traci też także ten E T F w porównaniu do naszej waluty. E T F-y są też dla osób, które mają, chcą mieć zdywersyfikowany koszyk bardzo mocno, ale nie mają takiego kapitału, żeby to zdywersyfikować, ponieważ żeby czerpać dywidendy z różnych akcji, no to musimy mieć przynajmniej jedną akcję. Raczej inwestujemy w E T F-y, jak mamy długi horyzont inwestycyjny, ponieważ tu inwestujemy na długie lata i dla osób, które obawiają się jakiegoś spadku czy dużego ryzyka jednej akcji. I przejdźmy do ostatniego aktywa. Piątym na mojej liście aktywem to są po prostu akcje. I w zakupie akcji chodzi o to, że jesteśmy akcjonariuszami, czyli kupujemy kawałek firmy, która jest wystawiona na giełdzie papierów wartościowych i czerpiemy z niej po prostu zyski. I te zyski możemy też w dwojaki sposób czerpać, bo albo mamy akcje, które wypłacają dywidendy, czyli mamy też, czerpiemy też z tych dywidend. To coś bardzo podobnego co do czynszu, na przykład z zakupu mieszkania.
Ale przede wszystkim czerpiemy z wzrostu wartości takiej firmy. Więc jeżeli firma jest dobrze zarządzana i dociąga wcześniej ustalone, planowane wyniki, no to z reguły na takich akcjach potrafimy bardzo dużo zarobić. Ale jeżeli ona tutaj nagle może wpaść w jakiś kryzys albo po prostu być źle zarządzana, no to możemy na tej akcji akurat no, dosyć sporo stracić, nawet cały tak naprawdę kapitał, który zainwestowaliśmy. I tu warto właśnie wspomnieć, że akcje to dlatego zostały na końcu u mnie poplasowane, no bo po prostu są najbardziej ryzykowną inwestycją z całej tej listy. I zalety i wady takiej inwestycji, no to tu częściowo też powiedziałem, to przede wszystkim zaletą jest to, że możemy mieć bardzo wysokie stopy zwrotu. Mamy też dodatkowo wypłacane dywidendy, po drugie do tej, do wzrostu wartości naszej inwestycji. Dodatkowo mamy coś takiego jak współwłasność firmy. Jesteśmy po prostu akcjonariuszem, który ma możliwość głosu i brania udziału w ważnych jakichś decyzjach. Oczywiście to dotyczy jakichś akcjonariuszy, którzy mają jakieś większe pakiety, mówię tutaj o kilku, kilkunastu, kilkudziesięciu procentach, a nie zainwestowanych kilkuset złotych na, na przykład na jakąś akcję. Po prostu nasz głos waży bardzo mało, więc po prostu on nie jest praktycznie brany pod uwagę. Wady inwestycji w akcje to jest przede wszystkim duże ryzyko i zmienność. Dodatkowo inwestowanie w akcje wymaga bardzo dużo czasu i bardzo dużo wiedzy, ponieważ możemy sobie inwestować na ślepo w akcje albo to gdzieś tam usłyszymy w internecie na przykład, ale to jest trochę spekulacja i inwestowanie w akcje powinno się wiązać dosyć obszerną analizą tej spółki i wtedy dopiero decyzję podejmować, czy będziemy inwestować w daną akcję i oczywiście w jakimi środkami. I oczywiście inwestowanie w akcje to też jest raczej dla osób, które mają długoterminowy horyzont. Są to raczej dla osób, które po pierwsze mają wiedzę i po, po drugie są gotowe na dużo większe ryzyko, bo nie zawsze, nawet jak ktoś ma wiedzę, nie jest gotowy na jakieś większe ryzyko, więc straty rzędu dwudziestu, trzydziestu, czterdziestu, pięćdziesięciu procent mogą po prostu tego nie wytrzymać. I raczej jest to dla osób, które stale interesują się rynkiem, tym co się dzieje na świecie, ponieważ to, co się dzieje na świecie, często przekłada się na jakieś wyniki właśnie akcji. Poznałeś teraz pięć inwestycji, które powinieneś znać i potrafisz się mniej więcej w nich rozeznać i możliwe, że już wiesz, jaka jest aktualnie twoja teraz droga, jaką powinieneś wybrać. Jeżeli tak, to super. Tak, jeszcze w ramach tego podsumowania, no to jeżeli jesteś osobą, która bardzo boi się ryzyka, masz bardzo małą wiedzę, jesteś naprawdę taką bardzo osobą początkującą, nie interesującą się w ogóle rynkiem finansowym albo takim geopolitycznym, to lepiej tutaj inwestować właśnie w jakieś surowce, obligacje skarbowe, czyli te najbardziej bezpieczne. Ewentualnie też jak masz duży kapitał, to możesz w inwestycje nieruchomości. A jeżeli masz już jakąś wiedzę na temat inwestycji albo się interesujesz jakąś geopolityką i chcesz inwestować na rynku akcji, no to jak najbardziej możesz też spróbować dokształcić się przede wszystkim na początku, ale też spróbować inwestować w takie bardziej ryzykowne, czyli właśnie E T F-y, albo nawet w późniejszym terminie akcje. Głównie chodzi o to, żeby portfel dobrać do tak naprawdę własnego charakteru i własnej skłonności na ryzyko i ewentualnie w trakcie dokształcania się nauki albo po prostu chęci większego ryzyka możemy wtedy po prostu te ryzyko sobie trochę zwiększać i inwestować coraz większy kapitał w inwestycje bardziej ryzykowne. Ja oczywiście, o, tak jak mówiłem wcześniej, o wszystkich tych inwestycjach będę szerzej opowiadał, więc jak nie chcesz tego przegapić i chcesz poznać bardziej szczegółowo te wszystkie inwestycje, bo tutaj to był tylko taki zakres, żebyś wiedział, jak się po prostu w tym orientować i jakie inwestycje najlepiej przeanalizować na początku, to zasubskrybuj. A jeżeli nie wiesz, gdzie zainwestować, albo słyszałeś o czymś takim jak I K E i I K Z E, lub chcesz uniknąć czegoś takiego jak podatek od zysków kapitałowych, to obejrzyj koniecznie ten materiał, w którym opowiadam o I K E i I K Z E. Sprawdzisz w nim, czy w ogóle Ci się on opłaca, bo nie zawsze się opłaca. A jeżeli chcesz rozszerzyć już wiedzę na temat jednego z aktywów finansowych, no to obejrzyj ten materiał, w którym opowiadam o E T F-ie dla początkujących, czyli wszystkich podstawowych informacjach o E T F-ie, których powinieneś wiedzieć, zanim zaczniesz inwestować. Zapraszam.